Kolejne imprezy bardzo nas cieszą, że po raz kolejny Lublin otrzymał prawo organizacji akademickich Mistrzostw Polski w pływaniu. To wydaje mi się świadczy o tym, że zawodnicy bardzo dobrze się tutaj u nas czują. Kolejna impreza finałowa A M P ów w tym roku, także w Lublinie. Kilka tygodni temu mieliśmy okazję obserwować rywalizację we wspinaczce. Świetne oceny, świetne wyniki, także nas to bardzo cieszy. Liczę, że w pływaniu będzie podobnie, a już teraz można powiedzieć, że są to przedbiegi, bo za dwa tygodnie w Lublinie główne Mistrzostwa Polski w pływaniu, więc mam nadzieję, że będzie się działo. Co do przyszłego sezonu, to jeszcze o tym nie myślimy. Na razie myślimy o Igrzyskach Olimpijskich. To są te docelowe zawody przed nami. Liczę, że jak najwięcej sportowców z Lublina znajdzie się na Igrzyskach Olimpijskich. Będą wśród nich na pewno też sportowcy z A Z S U M C S. Liczymy bardzo na występ Adeli Piskorskiej i Laury Bernat, czyli naszych czołowych pływaczek. Liczę także na występy lekkoatletów, więc mam nadzieję, że będzie się czym emocjonować, ale imprez także nie zabraknie w Lublinie, zarówno tych akademickich, jak i tych na poziomie młodzieżowym. W końcu w tym roku w Lubelskie jest gospodarzem Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Także w Lublinie zawody pływackie, lekkoatletyczne dla tych młodych ludzi, przyszłych studentów, więc mam nadzieję, że bardzo fajnie będzie to wyglądało w Lublinie, zarówno od strony sportowej, jak i od strony spędzenia w Lublinie wolnego czasu. Wysoki poziom sportowy, to należy podkreślić, a więc ci studenci, którzy na co dzień są, trenują w kadrach narodowych na najwyższym poziomie, także są na tej imprezie i to bardzo cieszy, że mamy tych, którzy pływają na poziomie amatorskim, nie obrażając nikogo, mogą spotkać się na jednych zawodach, być może w jednym wyścigu z tymi, którzy pływają na poziomie olimpijskim, tak to należy powiedzieć, i ta impreza właśnie ma taką specyfikę i bardzo nas cieszy.